Witajcie na kanale ZeptoBox po krótkiej przerwie. Z tej strony Waldemar Wawer. Jak już widać, mam wiertło. Przyszło też rurka PEX, bo tak to jest niestety, że szesnastki, rurki, dwudziestki nie ma problemu. To jest 25. Już trzeba było kombinować i czekać. Także muszę przewiercić tutaj się do domu, żeby móc podłączyć ten kogenerator do ogrzewania domowego. Także dziś właśnie będzie podłączenie do domu. Także u jakiegoś klienta zostawiłem w ogóle, jeszcze mam takie wiertło troszkę grubsze. No to to wiertło teraz, później troszkę grubszym i dopiero to najgrubsze zrobię. Czyli wyciąg powietrza w kuchni. A tu jest wejście na ten taki strych techniczny, w którym też były akumulatory i w którym mam tam boiler, ten 200 czy 300 litrów, zawsze zapomnę. No i teraz wejście tam na górę wygląda zawsze tak samo. Tylko tu jest ta ściana trochę ubrudzona, najwięcej tymi akumulatorami ubrudziłem, jak je wnosiłem. O. I tu mam dosyć mało miejsca. Zaraz zabiorę kamerę, wam pokażę to. Aha, jeszcze muszę taśmą klejącą zabezpieczyć końcówkę. Czyli na górę biorę sobie tą rurę PEX. Nie wiem, na ile będziecie widzieć, tu jest ten duży boiler, który naddatki energii ze słońca tutaj wpompowuje tylko. To jest ten pierwszy stopień i tu właśnie będzie podłączony nasz kogenerator. Tutaj w związku z tym, że to jest najwyższy punkt, to tu jest też założony odpowietrznik zaraz przy tej wężownicy w bojlerze. Także tu jest też PEX 25 i taki sam zakładam. Myślę, że grubszego nie ma sensu. Można zawsze zwiększyć przepływ. Będzie wystarczający według mnie. Także Zasilanie powinno wchodzić górą, czyli od kogeneratora powinienem podłączyć tutaj, a tu powrót powinien być, czyli jeżeli to ma nagrzewać tą wodę, tak? I tu powinno być dalej zasilanie układu. To by było chyba najlepsze, żeby tak zrobić. Czyli że w pierwszej kolejności ten bufor będzie odbierał ciepło. To się jeszcze zastanawiam, ale tak raczej będzie. Tu są kable od wiatraka. No dobra, to najpierw zobaczyć, który wąż jest który. I dobra. Się upewniałem, który przewód jest, który rura jest prawidłowa z zasilania. Więc idę zobaczyć. Znowu na dół. Widzicie, tak to jest. W takich warunkach trzeba pracować. Mogłem to przygotować chwilkę <coughs> wcześniej, ale ten kurz mnie gryzie. <coughs> Natomiast chodzi o zabezpieczenie rurki, żeby tu żadnego syfu nie wleciało. Wiem, powiecie, że zęby psuję. To zasilanie zrobimy tu. Masakra. Słuchajcie, nie pokazywałem wam wszystkiego, bo to jest masakra. Musiałem sobie wziąć taką maseczkę, bo nie szło tam pracować. Jestem strasznie uczulony na tą wełnę. Pokażę wam tylko, jak to podłączyłem. Z kogeneratora ta nowa biała, ona oczywiście będzie ocieplona. Wlatuje tutaj do tego bojlera, do wężownicy i dołem będzie zasilało dom. Przy tej okazji przypominam, że jeżeli chodzi o te cieńsze rurki, czyli 16 lub 20, to bez takiego kalibratora zawsze sobie radziłem, po prostu wkładając tą część tutaj. Natomiast powiem wam, że przy dwudziestkach bez kalibratora ciężko jest uszczelnić połączenie, nawet dokręcając bardzo mocno i tak zawsze cieknie, więc kalibrator podcina, wyrównuje rant, robi go ładnie w taki stożek i dodatkowo właśnie Środek rurki kalibruję idealnie do tych o-ringów, które tam są, więc dzięki temu nie kaleczy się tych o-ringów i pozostaje połączenie szczelne. Także taki kalibrator naprawdę tam kilka złotych warto mieć. Ja mam maksymalnie do 25, 16, 20 i 25, bo takie największe używam. Myślę, że większego nie ma sensu, skoro główny tutaj zasilający nawet mam od tego węglowego pieca 20 i spokojnie ogrzewa to cały dom, więc myślę, że 25 to już i tak jest bardzo dużo. Słuchajcie, więc tutaj niestety przy którejś próbie odpalenia silnika zrobiło się takie kuku, że uszkodziłem wąż kołem zamachowym. Tutaj na kole zamachowym są takie wypustki, no i po prostu przerąbało tutaj wąż. Dlatego ten ciepłomierz stąd muszę zdemontować i zamontuję na ten przypadający wąż. Akurat się skończył, zobaczcie, tu w tym miejscu. No to po prostu na razie go tak zamontuję. Ten drugi jest dłuższy, bo on, no ten po prostu się tak skończył. Albo go tu połączę w przyszłości, ale na ten moment założę tutaj ten ciepłomierz prawdopodobnie. No chyba że łącznik zrobię. No zobaczę jeszcze. Może w ogóle w domu zamontuję ten ciepłomierz. Że tu muszę porozpinać to z powrotem i jakoś to wpiąć, żeby maksymalnie w razie coś ten wąż wykorzystać, więc go utnę w miejscu uszkodzenia z jednej i z drugiej strony i tyle. Teraz zobaczcie, po prostu podłączyłem ten wymiennik z tej strony, żeby tutaj jak najbliżej było do wyjścia. Wykorzystałem tutaj ten łącznik, bo tu się różne średnice są. Czyli nie będzie po stronie silnika ciepłomierza. Tak mi zalecacie, fachowcy. Ja od ciepłomierzy nie jestem fachowcem, co więcej, nie mam doświadczenia nawet z ciepłomierzami. Nie wiem, jakie były. Jeden widz przyśle mi inny, bo twierdzi, że ten ciepłomierz jest jakiś taki najprostszy, jakiś fajniejszy mi przyśle. Dzięki serdeczne za to raz jeszcze. Czyli teraz, słuchajcie, zrobię w ten sposób, że ten ciepłomierz po prostu zamontuję na tej rurce, która tam wisi do góry, brakuje jej. I tak bym musiał łącznik zastosować, <laughs> więc połączę to tym. Ze względu na to, że to jest PEX, nie będę kombinował ze śrubunkami, bo tu powinny przychodzić śrubunki 3/4 na pół cala. Natomiast to jest niepotrzebne. Po prostu go założę tam i tyle. Będzie łącznikiem. Jakby ktoś tutaj jeszcze miał zawsze pretensje, że 3/4 cala, a 25 jest bez sensu połączenie, to zobaczcie, ile jeszcze jest w środku. Zabiera. Także według mnie 25 Będzie równoznaczna, 25 PEX będzie równoznaczna z 3/4 cala rurą, więc myślę, że to jest wystarczający przekrój. Tu akurat na tych łącznikach fajnie jest tak ponacinany ten gwint. Dzięki temu pakuły mają się czego trzymać. Ja zawsze robię taką pętelkę. Nie wiem, czy to jest fachowo, ale najładniej mi to działa. I zgodnie z kierunkiem zakręcania zakładam pakuły. Można też taką pastą jeszcze uszczelnić, ale takie zazwyczaj połączenie. Nie za dużo tego, żeby znowu nie mosiądz bardzo łatwo pęka, gdzie rozsadzić. Więc teraz jedyne, co trzeba zrobić, to po prostu nakręcić. Jeżeli nie czuć oporu, to znaczy, że jest za mało. Tu bardzo dobrze czuć opór, więc dokręcę. Odczyt mocy będzie z wysokości, z drabiny, ale trudno. O, i wykalibrowane to wchodzi bez najmniejszego problemu. Najpierw nakrętka i ten zacisk. <coughs> Później ciężko jest przełożyć po wykalibrowaniu już, bo się to powiększa. Ok. Więc w ostateczności podłączenie jest takie.
Przepływomierz, ciepłomierz podłączyłem tutaj. Na razie pompa jest włączona na najwyższe obroty, żeby się to wszystko odpowietrzyło. 829 litrów na godzinę. Na razie mocy nie ma, dlatego że temperatura ta jest niższa niż ta, która tu przepływa. No, będą trochę przekłamania, ale zobaczymy o ile. Tu czuć, że jest tylko ciepłe dopiero. Chodzi kilka minut, z 2-3 minuty. Tu też jest tylko ciepłe. Można trzymać. A tutaj jest praktycznie zimne. Tu furka, dużo dziur jest, ale dobra. A tu już w ogóle jest zimne. Już się zagrzał chyba porządnie. Powiem wam, że to cichutko chodzi. Nie jest jakoś tam głośno. To wymiennik, muszę zobaczyć, czy jest ciepły. Dobra. Trzeba gołą ręką. Tu jest jeszcze zimny, czyli jeszcze duży obieg się nie otworzył. O, chyba właśnie to się uczyniło. Tu zaczyna być już gorąco w tym miejscu. Tak. Wymiennik płytowy zaczyna się nagrzewać. Po dobrych 5 minutach zaczyna już coś wyświetlać konkretniejszego. 70739 kW, bo ten jest czujnik w płynie, ten powrotowy, ale ten zasilający niestety tak tylko przykleiłem do rurki.